Siemaneczko do beściaki, z tej strony Bora. To jest kolejny odcinek już bodajże 29 z gry Rage. Dostaliśmy misję do wykonania. Znajdź pozostawiony przez robotników dynamit. Tu jestem w takich podziemiach. Niebieska linia. A czort wie, znajdź ono. Mam rozwalić tych wszystkich mutantów. I no, biegają se, wszędzie sobie biegają. Tylko kurwa jakoś nie chcą do mnie podbiegnąć. Ło, co to było? Kurwa mać. Wszędzie są te trupy, a mutantów nie widać. W chuj rzeczy do pozbierania, to prawda. Wszystko się pewnie przyda. W śmietniku nic nie ma. No okej, czyli tutaj nie wejdę. Muszę cisnąć tutaj. Aha, Meger is up. Gdzie teraz? Kurde, uciekł jeden. A do kupy to już uciekło 50. Tu raczej nic nie znajdę. Oprócz obesranych kibli. Kurde, chyba że mi tam autko puścić, jak myślicie? No, chyba nie przejadę nawet. Flaszki, nasi tu byli. <laughs> Hehehe. No tak, tylko w kiblach nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Czyli tutaj. A mnie ciekawi, jeszcze żadnych niespodzianek nie było. Nie lubię, jak jest tak spokojnie, bo to podejrzane, co nie? O, ile dobra. No dobra. No i znalazłem detonator. Dynamit chyba też, co nie? Wow! Ale się wystraszyłem! Wow! Weź mnie puść! Ale się wystraszyłem! By to chudy byk! Zajebią mnie czy nie?
Szybko zmieniaj naboje! O kurwa, tu mi teraz nie dadzą żyć. Zmieniaj, zmieniaj, zmieniaj! Znowu zmieniaj! Ale się tamtego pedała wystraszyłem. O nie! Zdążę czy nie zdążę? Na pewno nie koniec. <laughs> Hehe. Ile was tu jeszcze będzie śmieci? No to nie myślę, żeby to jeszcze był koniec. No właśnie. Spadła. O, mnie tamten penis wystraszył. Na dół, śmieciu. No ale jak ja mam teraz zejść? Cholera, znowu. Dobra, już wiem, jak mam zejść. O nie. A, ominąłem cię. <laughs> Nie sądzę, żeby to był koniec jeszcze. Bo jeszcze cała dupna droga powrotna przede mną. Dobra, tutaj świry już nie wychodzą. Więc źle nie jest, wracamy. Ja wiem, że z tego kibla też pewnie wyjdziecie. Za mną nic nie ma? A ten z czym biegł? Co to za pojeby? No dobra. <laughs> Jedziemy. Zajrzę do tego kibla jeszcze. Ale spoko. Czyli tutaj na dół. Z czym ty, kurwa, śmieciu biegniesz do mnie? Jakimiś dynamity, granaty? Dobra, to ja się schowam tu.
Weź spierdalaj! <laughs> 114 jeszcze tylko naboi. Do tej broni, nie? Jakbym mógł to na spokojnie szybko przebiec chyba. Wow! Mnie zdenerwował. A tu jakieś drzwi się otwarły. Zobaczmy, co tu jest. Książki i kubek. No zajebiście. Chyba tam, nie? Tu jeszcze coś jest. Dobra, na dół. Tu byłem czy nie byłem? O, z podziemi. Dziwna sprawa. To oni wychodzą zewsząd? O, gdzie, kto go słyszę? Wow! Czym ty do mnie rzucasz, świrze? Czym oni do mnie jebią? Granat! Dobra, ja bym chciał tam z powrotem wejść, da się? Ja dupa, a się nie da. Nie mam naboi! Cztery takie. Nie no, tej broni nie biorę. Z pięściami też na pewno na nich nie. Dostał w łeb. Tu będzie trochę zabawy. Cholera, jest po mnie chyba. Patrzcie, ile ich tu biega. Gdzie jest inna broń? Kałasz! Dobrze. O kurwa, tu był granat. Kto do mnie sieje? Tamten. Nie wiem, czy go zajebałem, czy jeszcze nie. Co to było? Dobra, sytuacja ogarnięta w miarę trochę, chyba. Albo i nie.
To są już jakieś silniejsze mutanty chyba. No, czyli raczej tam mam uderzać, ale chcę właśnie tamtego wyeliminować. I chyba mi się udało. Tak, zdecydowanie tak, wyeliminowany. Tu nie ma nic nowego, nic do zabrania. Hajs jest. YouTube nie płaci, to trzeba opróżniać automaty. Górnicy zawsze coś mają przy sobie, to normalka. No i co? I wchodzimy do góry. Co, za jakieś kible? Chyba wam te kible rozjebało. Mutanty. Hydraulika tutaj z Londynu potrzebujecie. Nie mów, że na dole. Wow, coś się kurwa stało w nogę? To tak, na dobitkę, wiecie. <laughs> Dobra, ciśniemy dalej. Jeszcze ktoś? Ktoś chętny do tańcenia? Bo ja bym se z kimś potancował breakdance'a jeszcze. A, nie da się tego rozwalić. Butelki, butelki, butelki do skupu sprzedam. <laughs> Istnieją w ogóle kurwa jeszcze skupy? Co ja bredzę? Gdzie z tym ryjem? Coś mi tu jakimś tym bossem śmierdzi. Co to jest? O, fajnie to wygląda, fajnie. Ale ja chcę zobaczyć, co tutaj jest. Naboje. Tylko? Nie. Jeszcze jedne naboje. Worek na śmieci, nie kamizelka <laughs> kuloodporna. Dobra. Oho. Schowam się do rogu i zobaczymy, co to było. Bujaj się.
Go, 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 go. Wow, trochę was tu mama ma. Zjebałem. Dobra. Do rogu się schować i napierdalać do nich jest najłatwiej. O kurde. Ten jeszcze był na strzała. Naboje, naboje! Jeszcze napierdzielają. O kurde. Ale myślę, że oni się skończą w końcu. Nie wydaje mi się, żeby ich tu milion było. Co to? Brzmi, jakby się miało rozpierdolić. O kurwa. Widzicie to, co ja widzę? Nie wiem, czego ja tego używam w ogóle. Bo ja chciałem użyć tego. Ty, nie mam czasu teraz, a mnie zajebią. O kurde, no. Już. To ósemka była tak. Dobra, dobra. Kurde, ich tu trochę goni. Jak nie dostał, jak dostał? Kurwiacie mnie. Ja to wtopię jeszcze. Nie wiem, czy go zajebałem, ale biegną do mnie. O kurde, no dobra. Oj, to nie jest śmieszne.
Nie snajperka. Mam broń, dobra. Nie wiem, oni będą chyba cały czas wyłazić, nie? Kurwa, 6 rakiet tylko zostało. Dobra, nie żyję. Czwórka. Jeb mu w ryj. Piątka. Nie ta, nie ta broń, trójka. Dobra. <clears throat> No nie ogarzę, ale sobie poradziłem i to jest najważniejsze. O, wiedziałem, że mi to bossem śmierdzi na kilometr. Hajs z YouTube'a, znaczy z automatów. <laughs> Oho. Znowu nasze ziomeczki furczą. Ale tym się zajmiemy już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę, nie zapominajcie również o jakimś swoim komentarzu. A jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, nie popełniaj nadal swojego błędu. Subskrypcja oznacza, że będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.